Wyróżnij się albo zgiń. Łatwo powiedzieć, szczególnie kiedy kupujesz nowy smartfon. Nie wygłupiaj się, kup iPhone'a, powiedzą jedni. Nie wygłupiaj się, weź Xiaomi, powiedzą drudzy. Wujek doradza Samsunga, bo nie ma nic lepszego. A tył autobusu miejskiego poleca Oppo. Z ludzi, którzy mają Oppo, znasz tylko Marcina Prokopa, ale trudno jednoznacznie ustalić, czy jest zadowolony ze swojego smartfona, czy po prostu z życia. W tym momencie nie przychodzi ci raczej do głowy myśl, a to kupię sobie smartfon firmy, która robi routery. Bo chyba nikt nie chciałby mieć smartfona TP-Linka. Przepraszam wszystkich, którzy mają smartfony TP-Linka, ale też chyba za bardzo nie ma za co. Bo przecież od modemów w Polsce zaczynał Huawei i proszę, jak to się wszystko skończyło. Amerykanie najwyraźniej nie lubią firm, które produkują modemy i routery. Dlatego też ZTE ma w Stanach przerąbane. No dobra, może też dlatego, że trochę tam szpiegowali. Ale też która firma nie szpiegowała w USA? I przestańmy się wreszcie oszukiwać, że Stany Zjednoczone nie mają szpiegów rozesłanych po całym świecie. ZTE w przeciwieństwie do Huawei'a ma jednak dostęp do wszystkich usług Google'a. Nieograniczony. No, na tyle nieograniczony jak inni producenci smartfonów opartych na Androidzie. I ma nowego smartfona, który się wyróżnia. Choć może nie na pierwszy rzut oka. ZTE Axon 30 Ultra ma przede wszystkim bardzo fajny ekran. I to nie jest tak, że dostałem go wczoraj czy tydzień temu i jeszcze mnie trzyma, że wow, jaki ekran. Ja go używam od jakiegoś miesiąca i codziennie, niezmiennie ten ekran robi na mnie dobre wrażenie. Sprawdzałem go w nocy, sprawdzałem go w słońcu, sprawdzałem go w różnych sytuacjach. Odświeżanie 144 Hz naprawdę robi robotę. Poza tym ekran ma 300 Hz, jeżeli chodzi o reakcję na dotyk. Generalnie jest kot. Skoro ekran jest taki świetny, to wystarczy do tego dorzucić dobre głośniki i będzie to idealny kanapowiec do zabijania czasu. I rzeczywiście głośniki nie są złe.
I've been trying hard to.
W przeciwieństwie do tego utworu. Natomiast nie są to wybitne głośniki. Są wystarczające, nie jest to zupełnie najwyższa półka, ale oglądając filmy będziecie raczej zadowoleni. Obróćmy go na drugą stronę. Jest matowy. I to jest bardzo dobre moim zdaniem. W ogóle tył mi się podoba. Może nie jest tak militarny jak S21 Ultra Samsunga, ale na pewno ma coś w sobie. Być może tym czymś są trzy obiektywy o rozdzielczości 64 megapikseli każdy, a może ta konstrukcja, która pozwala na pięciokrotne zbliżenie optyczne. Tak wygląda podwójne zbliżenie, to jest pięciokrotne, a to 60-krotne. Nieużyteczne, ale jest. Za to dwukrotne i pięciokrotne są bardzo ok i w ogóle jeżeli chodzi o możliwości foto tego aparatu, no to trudno tutaj się do czegokolwiek przyczepić.
Jest zupełnie zbędna funkcja robienia zdjęć trzema obiektywami naraz. Jak przełączycie się w tryb wideo, staje się nieco bardziej użyteczna, bo można wybrać do 3 kadrów z 6, które nagrywamy w tym samym czasie. Kilka ciekawych trybów, m.in. opcja robienia nierealnych fotek księżyca, fotki makro, mnóstwo opcji przy wykonywaniu zdjęć portretowych, tryb nocny i manual. Jest też mono, które pozwala wybrać kolor, który ma się pojawić na zdjęciu jako jedyny, albo zmienić jakiś kolor na inny. Fajne, daje 15 minut świetnej zabawy, ale więcej to raczej nie. Więcej możliwości pojawia się w trybie wideo. Można wybrać śledzenie poruszającego się obiektu, żeby smartfon utrzymywał go zawsze w ostrości, co jest spoko, ale też nie wydaje mi się jakoś super potrzebne. Choć zakładam, że kiedy nagrywacie na przykład kogoś, kto biegnie maraton i wy stoicie wśród publiczności i on albo ona biegnie w grupie i chcecie, żeby tylko ta osoba, którą nagrywacie, była ostra, no to sami widzicie, że to się przydaje w rzadkich sytuacjach. Sytuacje, które mi się zdarzają nieco częściej, to nagrywanie kogoś, kto do mnie mówi. I chciałbym wtedy, żeby lepiej było słychać głos tej osoby. I tu możecie sobie ustawić, z której strony smartfon ma zbierać dźwięk. Nie jest to żadna nowość. Pamiętam takie funkcje sprzed kilku lat z telefonów LG. Ale skoro jest to pod ręką, to lepiej to mieć, niż tego nie mieć. Są opcje z jakiegoś powodu nazywane vlogowymi, pewnie z braku innego pomysłu. Mogą być ciekawe, tak jak dolly zoom, czy zmiana punktu ostrości podczas ujęcia, czy ten efekt na przykład. Ale na pewno nie jest to element decydujący o zakupie. Podobnie jak Movie Mode, który zmienia proporcje nagrywanego obrazu. Fajne jest to, że na ekranie zawsze obecny jest przycisk balansu bieli, który możecie przełączyć w dowolnym momencie. Ale coś za coś. Przy filmowaniu nie ma trybu w pełni manualnego. A skoro jesteśmy przy filmie, stabilizacja. Ma działać już od 4K w 60 klatkach. I działa tak. Sami musicie ocenić, czy spoko, czy nie. Jeżeli nie spoko, to można wejść w edycję i tu jest dodatkowa opcja stabilizacji tego obrazu. No to porównajmy to. Myślę, że wszyscy się zgodzimy, że nie jest to mistrzowskie software'owe stabilizowanie obrazu, ale też niczego takiego po smartfonie się raczej nie spodziewamy. Selfie. Tu bym z kolei spodziewał się mega dużo, bo to jest taka kategoria, którą łatwo wygrać, szczególnie z flagowcami. A jest, no jest tak se. Mimo że znowu opcji jest mnóstwo, można decydować, skąd dochodzi głos, kiedy nagrywamy wideo selfie. Jest możliwość robienia nocnych selfie, portretów selfie, to generalnie ten przedni aparat nie jest królem przednich aparatów. Nie chcę, żebyście odebrali to tak, że uważam, że jest źle, bo jak jest, to sami możecie sobie ocenić. Ale to nie jest tak, że ten Axon 30 jest w jakiejś selfie czołówce.
No nie jest. Czytnik linii papilarnych w ekranie jest i działa spoko, choć ja korzystam z odblokowywania smartfona twarzą. Ładowania bezprzewodowego brak. Bardzo szkoda. Ładowanie przewodowe jest za to bardzo przyzwoite, 65W. W pudełku jest wszystko to, co kiedyś do pudełek smartfonowych pakowali. Ładowarka, przewód, etui, które nie jest aż takie złe, jak z reguły są etui pudełkowe, i słuchawki zakończone mini jackiem z przejściówką na USB, które przypominają o tym, że przewód nawet średniej klasy brzmi zdecydowanie lepiej niż bezprzewód średniej klasy. Nie chcę tym samym powiedzieć, że są to jakieś wybitne słuchawki, ale da się na nich słuchać muzyki. I są w pudełku. Pewnie sprawdzą się na siłowni, dopóki nie urwiecie kabla. Oczywiście, że jest tutaj ten nowy Snapdragon 888, jest system chłodzący, dzięki temu ten smartfon się nie nagrzewa, ale ten Snapdragon w połączeniu z tym wielgachnym ekranem, no, sprawiają, że ten smartfon ma apetyt na baterię. Mi to nie przeszkadza, bo ja ładuję smartfon codziennie i też to 65W ładowanie sprawia, że to dość szybko się ładuje. Ale jeżeli jesteście ludźmi, którzy chcą wziąć ze sobą smartfon na trzydniową wycieczkę do lasu, to to nie jest ten smartfon. Chyba że bardzo będziecie oszczędzać. Ale nie, to nie jest ten smartfon po prostu. Nakładka zasługiwałaby na osobny film, ale w skrócie jest to oprogramowanie dla tych, którzy lubią mieć kontrolę nad prawie wszystkim. Na przykład nad tym, w jakim stopniu na dotyk reaguje krawędź smartfona. I co ciekawe, Axon 30 jest na liście smartfonów, na których można zainstalować betę Androida 12. Teraz pytanie, czy ZTE czasem nie zacznie zapominać o tym, żeby ten smartfon w miarę na bieżąco aktualizować. Wiem od jednego z widzów, ale również z komentarzy w internecie, że bywa z tym różnie. Właściciele starszych ZTE nie muszą sobie przypominać na przykład, jak wyglądał Android 9, bo w maju 2021 roku jest nadal na ich smartfonie. I to jest rzecz, nad którą moim zdaniem zdecydowanie zbyt mało się zastanawiamy, zbyt rzadko myślimy o tym, kiedy firma straci zainteresowanie moim jeszcze nowym, ale przecież on nie będzie nowy wiecznie, smartfonem. I tutaj ludzie, którzy mówią kup sobie iPhone'a, nie wygłupiaj się, mogą mieć rację. Wuja, który poleca Samsunga, też ma swoje argumenty, bo przecież Samsung obiecuje, że te aktualizacje będą nawet przez 4 lata, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Xiaomi, no to podchodzi do tematu wyrywkowo, ale nie ma się też co dziwić, bo oni mają tyle smartfonów, że sami nie ogarniają, który ma aktualizację, a który nie. Natomiast ZTE jest dla ryzykantów. Może się przecież okazać, że teraz będzie świetnie i wszystkie aktualizacje będą na nim lądować prawie tak samo szybko jak na Pixelach. Ale może się też okazać, że za 2 lata ktoś w ZTE powie: ej, pamiętacie tego Axona 30? No, to on chyba nadal chodzi na tym Androidzie 12. Tak? A, to szkoda. Także nie mogę Wam jednoznacznie długofalowo tego smartfona polecić, bo nie jestem w stanie tego przewidzieć. Mogę Wam za to podać cenę. 750 euro za mniejszą pamięć i mniejszy RAM.
850 euro za większą. To jest 3350 i 3800 na złotówki, to nadal mniej niż flagowce. I mam wrażenie, że ZTE tym smartfonem próbuje przeatakować klientów OnePlusa, którzy jeszcze pamiętają, co oznacza termin zabójca flagowców, ale nie mogą czegoś takiego znaleźć w OnePlusie, ponieważ jedyne, co zabija OnePlus, to ich nadzieję na tani smartfon z mocnymi podzespołami. Tutaj ta nadzieja się, to nie chcę powiedzieć tli, bo tak naprawdę jest dość wyraźnie zarysowana. To jest też jedna z najładniejszych patelni ostatnio na rynku moim zdaniem. Ekran przypomina mi codziennie, że miło mieć fajny ekran. Brak ładowania bezprzewodowego trochę boli. Biorąc pod uwagę fakt, że jedyne miejsce, gdzie używam bezprzewodowego ładowania, czyli samochód, ma zepsute bezprzewodowe ładowanie, boli mnie mniej, ale warto na to zwrócić uwagę. Generalnie jest to smartfon, który jest trochę niewiadomą, jeżeli chodzi o przyszłość, więc pewnie nie brałbym z nim ślubu. Ale jeżeli myślicie o rocznym romansie z jakimś nowym, niebanalnym smartfonem, to być może warto wziąć go pod uwagę. Natomiast ta hulajnoga to jest UNAGI. Jedyną jej zaletą na pierwszy rzut oka jest fakt, że jest ładna. I tak jak w życiu ładniejsi mają łatwiej, tak ładniejsze przedmioty też są uprzywilejowane, dlatego zrobię jej recenzję. A jak się sfrajerzę i wyjdzie, że nabrałem się tylko na wygląd, to wszystko to odbędzie się na waszych oczach. Tymczasem dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w niedzielę.